Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest 17 odcinek z gry Swords and Sandals 2 i dzisiaj przejdziemy sobie kolejny turnament. 48 poziom wymagany, mamy ponad 2 miliony golda. No i co? Molten Death, proszę bardzo, tutaj od razu, bez przedłużania. Przeżył gościu 2, miał szczęście, ale do zera. Do zera. I koniec. Słuchajcie, to tyle. Pierwszy gościu już za nami. O, tutaj ładnie. Za ponad 700. Znaczy nie, za prawie 700. A, i tak nieźle. Są takie, co się zdarzają za 400, więc no. Na przykład ten trochę słaby był, ale kurde, 10. No i oczywiście armora sobie odnowił, ale temu nie wystarczy. Mamy sporo Molten Deathów jeszcze przy sobie. Weaken armor, kolego. To nic ci nie da. Niestety. Przykro mi, no, ale cóż, no następny. O kurde, ten ma 1111 armora. O kurde. Ty patrzcie, jaka idealna liczba wyszła. 111 i 1111, wow. Nieczęsty widok, bez dwóch zdań. No ale cóż. Oczywiście teraz sobie kupimy tą najlepszą zbroję w grze, ponieważ będziemy mieli 48 poziom. I to jest, zobaczcie, te tutaj ochraniacze na barki. Gościu ma właśnie najlepsze. Tylko kurde, uleczył sobie armora i to mi się nie podoba. Zobaczcie, jaki on jest wielki w ogóle też. Ale czemu nic nie dał? 22% dopiero? Kurde. Będziemy mieli sporo kasy przynajmniej. Po tych walkach. Aha, 90. Kolego. O kurde, 50 tysięcy za niego. No właśnie, mówię. Sporo kasy będzie. 2,5 miliona jak nic. Ciekawe, czy 3 miliony się uzbierają. Zakładam, że nie. Ale pewnie będzie blisko do tego. Obstawiam 2700 jakoś, coś takiego, kurde. Armora sobie całkowicie zregenerował, ale kurde. Patrzcie, jak mu teraz ładnie uszkodziliśmy go. Dobra, on sobie strzela z kuszy. <laughs> Oczywiście blok, mamy sporo armora, znaczy defensa. No i o to chodzi, 57 tysięcy golda za tą bitwę. Kurde, no przecież pamiętacie na początku serii za 57 tysięcy golda to my sobie mogliśmy kupić dosłownie wszystko, a teraz to już takie pieniążki nic nie znaczą. To jest tylko cegiełka do milionów, które cały czas tutaj nieustannie zbieramy. Okej, już prawie połowa i prawie 2,5 miliona też. Mówiąc o milionach. O, Molten Death, co za niespodzianka. No niestety. Może gdyby on miał pierwszy róg, to byśmy mieli z nim problem. Ale na szczęście tutaj to my zawsze zaczynamy, więc nie ma tutaj mowy o takich trudnościach.
Za 800, idealnie. <laughs> Jeszcze mi tutaj poprawia w ogóle status. No ale i tak już nie trzeba, bo Molten Death sam, patrzcie, już prawie w ogóle teraz mamy. Znaczy, w ogóle mamy prawie już, znaczy, co ja gadam? Że w ogóle już prawie mamy 100% na początku bitwy. A Molten Death już nam do tej stówki dobija. No spokojnie, zobaczcie. No, niekoniecznie, zależy od poprzedniej bitwy. 89 teraz, czyli tak troszeczkę gorzej. Zależy właśnie, jak jest teraz. No teraz jest Wildly Entertained, czyli dwa Molten Deathy potrzebne. O, trochę lepiej. No dobra. Zaraz będzie, słuchajcie, kolejny level. No i od razu tournament. O, już jest 100%. Dokładnie. 81%. I jeszcze tak z 4 bitwy zakładam i będzie już koniec. No to może te 3 miliony jednak się trafią. Byłoby naprawdę dobrze. 30 tysięcy. 4% tylko z tej bitwy. No to kurde jest szansa, naprawdę. Chociaż pewnie się nie uda, ale zawsze ciekawe, jak to tutaj się potoczy. O kurde, 66 tysięcy za niego. No nie, nie będzie, nie ma szans. Jak za tego pewnie już dostaniemy poziom. Dokładnie. 50 tysięcy. No i co? Wszystko w defense? Jak zwykle. Heh. No i dobrze. Kupujemy sobie najlepszego armora. Proszę bardzo. Helmet. Champions Helmet 250, czyli będzie plus 10. Dobra, zobaczymy, ile mamy teraz. Będziemy sobie oczywiście obliczać, także będzie 1498 za helmet. Dokładnie. Shoulder guard. Tutaj plus 8, czyli będzie 1506. Dokładnie. Breastplate, za to jest chyba 36 zawsze. Chociaż nie, 16, bo to tylko jeden poziom, czyli będzie 1522. Dobrze. Greaves. Które to jest? O, to jest to. Ok. Tutaj będzie tylko 3, czyli 1525. Oczywiście. <laughs> Shin Guards. Dobra, to będzie plus 6, czyli będzie 1528. 31? A nie, bo było 50, znaczy 25, no to jeżeli plus 6, no to tak. Shield jeszcze oczywiście. Czyli teraz mamy 31, to będzie plus 12, czyli będzie 1543.
I czy to już jest max? Jeszcze buty możemy kupić, oczywiście. Ale buty tylko plus 2, czyli 1545. No i czy to już jest koniec? Jeszcze Greaves chyba. Chociaż nie, Greavesy to już... A nie, przepraszam, gantlety właśnie mieliśmy jeszcze kupić. To będzie plus 5, czyli 1550 będziemy mieli. No i zobaczcie. To jest najlepszy armor w grze. Najlepszy miecz w grze. Kurczę, wszystko. No i co, czas zmierzyć się z kolejnym bossem. Nie wiem na razie, czy Molten Deatha sobie jeszcze kupujemy, bo wciąż nie mogę się zastanowić, w co się zdecydować, czy tego spela, który nam odnowi cały nasz armor i zdrowie, nie opłacałoby się bardziej kupić. No ale, no wiecie, zobaczymy. No może na razie nie kupujemy. Zobaczcie, tournament to będzie Evil Boguś Kazuar. No i słuchajcie, tak, to jesteśmy my sami, tylko że w wersji złoczyńcy, więc troszkę oryginalnej. Zobaczcie, że jesteśmy już na arenie tutaj Emperora Antaresa, więc to już nie są przelewki. No i co, mam nadzieję, że gościu tutaj nie ma żadnych leczących. Ale naprawdę ten armor wygląda świetnie. No kurde, co to, dwa naraz? O, <laughs> żaden problem dla nas, koleżko. Trzeba bardziej uważać. Dobra. Oni tutaj w ogóle jakieś takie słabsze armory mają wciąż. O kurde, dobra, blok. Dobrze, że w sumie... O, ale głośne. Mówię, dobrze też, że w sumie nam się to zdrowie podwyższa za każdym razem, kiedy levelujemy. No bo patrzcie, teraz mamy 500. Plus 1500 ponad armora, no to jest ponad 2000 w sumie hitpointów, tak całkowicie. Więc naprawdę jest to sporo. Tylko że wiecie, jeżeli będziemy walczyć z Bogusiem Kazuarem, no to on też będzie miał tyle samo co my. Więc musimy to wziąć pod uwagę. Ten tutaj sporo przyjmuje na siebie, ale nic z tym sobie nie robi. Także dobrze dla nas. No i co? Powoli się pniemy tutaj po szczeblach kariery. Ten ma 2000 zdrowia prawie. No to kurde, nieźle. Same spele nie wystarczą raczej. O, jeszcze za 500 mnie uderzył. Chociaż nie, może wystarczą. Regenerate. Kurde, power. Nie, bo on się regeneruje, to nie ma co go tutaj atakować na razie. No ej, gościu, ja chcę tutaj powerem go. Dobra. Trzeba chwilę odczekać. Chociaż w sumie skoro on ma tego power, znaczy regenerate'a i tak. Ja się prześpię. Jeszcze raz, jak możemy, przecież to nie jest problem. On się przestraszył chyba teraz. Tak.
Aha, tym razem atakuje. Możemy zatańczyć. Chyba już można atakować. Zobaczymy sobie z kuszy strzał. Wow, 87%. I już się nie regeneruje, to dobrze. Także ładne tutaj strzały będą wlatywać. 404. Proszę bardzo. Taktyczny pierd. Można i tak 70. To są jakieś żarty. O kurde. Jeszcze mnie podpalił krzykiem. Zaraz zginę. Dobra, muszę się od niego odsunąć. Jeżeli on tutaj do nas podejdzie. I on jeszcze się uleczył, co za koleś. Dobra, ja stąd spadam. Cześć. Heh. Tylko błagam, nie krzycz, bo zginę. Przez ten ogień twój. Critical, dobra. Za wiele to nie zmieniło niestety. Ale tych bełtów nam wystarczy na pewno, bo ile jeszcze mamy? 17? 23, o kurde. To możemy nawalać ciągle. Pięknie, dobra. Już chyba nic nie ma. Możemy sobie fireballa walnąć tak na spróbę. No i do widzenia. Miło było, ale się skończyło. No, dobra, to było głośne. No i następny gościu. O, ten ma mało. To nie będzie problem dla nas. Boundless Energy. Do widzenia. Nie o to chodziło, kolego. Czyli najgorszy mój koszmar to jest, kiedy przeciwnik ma dużo armora i dużo zdrowia. Bo jeżeli mi się spele skończą, no to to już jest wtedy duży problem. Dobra, co on robi? On tylko strzela w nas z łuku. Nie regeneruj się. Kurde! Nie no, co za koleś, dobra. On ma zero defensa. Patrzcie. Powerem go. Jeszcze jedno leczenie? Nie no, gościu, bez przesady. Dobra, do widzenia. Ale fajnie się walczy jednak mieczem, tak. Bo jednak to ciągłe atakowanie spelami, no jest zabawne, to trzeba przyznać. Ale jednak atak kataną od czasu do czasu to jest taki, wiecie, takie świeże powietrze, można powiedzieć. Wiadomo, że jest to skuteczne w małej ilości sytuacji, ale jak już jest, no to można skorzystać. Kurde, plus 135, dwa razy, kolego. Nie tędy droga. Dobrze, proszę bardzo. Kolejny gościu, 320 zdrowia, tylko nie wiem, jak to możliwe.
Nie wiem, jak to działa też u tych przeciwników. Czy te statystyki są jakoś niezależne od levela, czy jak? O kurde, Kolosus dwa razy. No. Inteligentny ruch, bez dwóch zdań. <laughs> Ale już po nim, także o to chodziło. Kolejny, kurde. Cienki. To go sobie rozwalimy. Proszę bardzo, no kurde, przecież to jest takie proste. Kurde, ten też ma mało. Ostatni hit i będzie po nim. Tylko się nie lecz. A, Ghost Strike to tam zablokujemy oczywiście, bo po to nam defense, żeby blokować. No dobra. O, ten ma sporo armora też. Zobaczcie, że ma elementy z tego najlepszego setu. O kurde. Też niezły lag. Dwa leczenia pod rząd. Jo! No nie, to było naprawdę no nieprzyjemne. W sensie wiecie. Dla niektórych może nieprzyjemne. Może i nawet zabawne. Ale jak się to ogląda już po 1000 razy, no to kurczę, może to być irytujące. Szczególnie kiedy jeszcze ci wszystko spowalnia. Za duży jest natłok tego wszystkiego tutaj. O kurde, no to do widzenia. <laughs> No właśnie o tym mówię. Znaczy wiadomo, że jest to trochę też zabawne, tak już powiedziałem, ale no nie jest to jakieś też no bez przesady, tak? O kurde, armor. Ile ty masz defensa, gościu? A nie tak dużo. No na spokojnie, ale on jest wielki. Za 400 mnie walnął. Power? Dobra, odsuwam się. Atakuję, słuchajcie, teraz z kuszy. Proszę, żeby Molten Death mu zdjął tą tarczę. Dobra. No teraz tak, jeden strzał z kuszy dobry. Fireball. I będzie po nim. No. No może jeszcze raz, tak dla zabawy. No. <laughs> Łeb rozwalony, proszę bardzo. I co, jeszcze dwóch przed bossem. Jak najbardziej mi to pasuje. Nie no, to jest, kurczę, ten armor poprzedni. No wiadomo, że też jest porządny dosyć. Ale niestety niższa liga trochę. No i co, będzie level up przed bossem, także nie wiem, czy to dobrze, bo jednocześnie levelujemy sobie też bossa, ale no jeśli będziemy atakować samymi spellami, no to chyba to znaczenia nie ma za dużego. No ale cóż.
O! Koniec! I 100%. Akurat przed bossem level up. Dobra, to defense bierzemy. No i co? Evil Boguś Kazuar. Popatrzmy. O kurde. Boguś, coś ty zrobił. No i zobaczcie. Ma to samo co my. Statystyki identyczne. Więc teraz trzeba polegać na szczęściu niestety. Okej, tutaj w sumie jest też ciekawostka o nim. No ale zna każdą moją słabość. Czy możemy pokonać samego siebie? Zapewne tak. Akurat jak walczyłem sobie z nim po raz pierwszy, no to pokonałem go bez problemu, ponieważ lepsze Molten Defy mi się trafiały. Ale zobaczymy, jak będzie teraz, także co, Boguś? No zobaczmy. No gorszy faktycznie, patrzcie. Ej, czy to już jest koniec? Nie. <laughs> Jeszcze nie, ale już. <laughs> To jest takie kurde głupie. <laughs> Się tak wydaje, że to jest naprawdę ciężkie. O, patrzcie, mamy zaproszenie od Emperora już. 83 tysiące, kurde, nieźle. Hour of Power. Czyli dzień 30, kurde, ale to się tak wydaje, że to jest ciężkie może, że takie, wiecie, no, musimy walczyć z samym sobą. Będzie ciężko, ponieważ jeżeli sami jesteśmy dobrze wylewelowani i te sprawy, no to on też będzie wylewelowany. Ale co się okazuje? Że niestety. Znaczy niestety dla niego, tak? Oczywiście, no. No, nie ma szans, ponieważ to byłoby po prostu głupie, jakby po prostu było bazowane na RNG. No ale cóż, udało się tego Bogusia pokonać. Został teraz tylko jeden, autentyczny Boguś Kazuar, który w następnym odcinku zmierzy się już z Emperorem Antaresem, ponieważ to będzie ostatni boss, a tym samym ostatni odcinek. Także myślę, że będzie na pewno, będą spore emocje, ponieważ ten boss jest dosyć ciężki. No i trzeba jeszcze przejść turnament za każdym razem, czyli jeżeli przegramy sobie bossa, no to musimy 20 chłopa pokonać przed nim. Jeszcze raz. I to tak za każdym razem. Więc to nie jest zbyt przyjemne doświadczenie. Ale myślę, że damy sobie radę, skoro mamy aż tyle defensa. No więc dobra, ja już nie gadam. Myślę, że wystarczy. Nie będę wam też spoilerował, ponieważ zobaczycie, jak to będzie już niebawem w następnym odcinku. No a jeżeli chodzi o ten odcinek, no to mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, no to proszę was o łapkę w górę i subskrypcję na kanale. No a ja się z wami spotkam już w następnym. Także co? Trzymajcie się. No i cześć.